Podszedłem do okna, odsłoniłem zasłony i zobaczyłem statek, który stał bardzo blisko. Powiedziałem swojemu przyjacielowi, który był świadkiem tego wydarzenia, że chodź ze mną, ponieważ nie jesteśmy sami. Jeden z braci z Czerwonej Planety poprosił mnie do okna. Ja podszedłem do okna i była wymiana myśli, myśl, myśl. I on poprosił mnie, żebym ja przyłożył dłoń do szyby. Ja doszedłem do okna, przyłożyłem dłoń do szyby i poczułem, że on w tym samym momencie wyciągnął dłoń, przyłożył także ją do szyby i w tym momencie poczułem, że szyba między nami nie istniała. Ja czułem wewnętrznie ogromną, ogromną energię, która przepływa z mojej lewej dłoni przez całe moje ciało. I tak jak mówiłem na początku, całe moje ciało było czerwone, aż buchało od energii. Mniej więcej w taki sposób to się objawia. Akurat w moim przypadku, w Państwa przypadku będzie to wyglądało troszeczkę inaczej. Więc są to, że tak powiem, przykłady już konkretne, że nie mamy do czynienia z mówieniem o czymś, co jest abstrakcją, ewentualnie science fiction. Są to rzeczy konkretne, rzeczy, które już zaczynamy dotykać, rzeczy, które już zaczynamy widzieć.